Walczymy o to, żeby tam były światła, które zabezpieczą nasze dzieci. To, co się do tej pory dzieje przy tym skrzyżowaniu, jest skandaliczne. Sześć lat walki nie przyniosło żadnego efektu. Dopiero w zeszłym roku burmistrz zaczął nas słuchać i wyraził wolę współpracy z nami w tej sprawie. Rozpoczęły się działania prowadzone przez dzielnicę, żeby, spra- żeby sprawdzić, jakie tam jest natężenie ruchu, żeby dokonać wszystkich niezbędnych uzgodnień do przebudowy tego skrzyżowania. <clears throat> Jesteśmy praktycznie w połowie inwestycji, ale okazało się, że pieniądze, które dzielnica na ten temat przeznaczała, zostały przez miasto wycofane.
Ja chciałem to sprostować, dlatego że no, macie Państwo, um, możecie Państwo poczuć, że niestety burmistrz Państwa w błąd wprowadził, dlatego że żadne pieniądze na żadną z tych inwestycji nie, nie były przez miasto zabrane. Pieniądze, które Pieniądze, o których pan burmistrz mówi, dwa miliony złotych w tym roku, to jest rewitalizacja Jeziora Zgorzała i Jeziora Grabowskiego. I te, wiemy o tym, że pan burmistrz nie dokończy tej inwestycji w tym roku i te pieniądze trafią z powrotem do budżetu dzielnicy w roku następnym, tak aby jednak te prace przeciwpowodziowe zostały wykonane. Natomiast pieniądze pięć i pół miliona złotych, o których również pan burmistrz mówi, to są pieniądze, które są dedykowane na Ursynowski Dom Tradycji, czyli Dom Kultury na, na Ursynowie. Te pieniądze, jako że no, burmistrz ma pewne problemy z zaprojektowaniem i wybudowaniem tego budynku, zostały przesunięte z czternastego na piętnasty rok i trafią właśnie na ten cel.
Mhm. Bardzo nam zależy na tym, żeby w przyszłym roku ta droga powstała.
Ja mam nadzieję, że, że burmistrz ze swojej puli na inwestycje również dostrzeże ten problem i wygospodaruje te pieniądze właśnie na to, aby ta droga przy tej szkole była no, możliwie jak najbezpieczniejsza, żeby absolutnie nie było takiej sytuacji, że,
Mhm. Mhm.
Dzień dobry.
że, że rzeczywiście dochodzi tam do tak groźnych zdarzeń.
Jak to jest, że Ursynów jest jedyną dzielnicą w Warszawie, która ma obcięty budżet na przyszły rok o dwadzieścia pięć procent, budżet inwestycyjny? Traktujemy to wyłącznie w kategoriach jakiejś osobistej animozji pani prezydent, co nie przystoi tak wysokiemu urzędnikowi. I pan ma przykrą sytuację, że musi się tłumaczyć z rzeczy, których zapewne pan nie rozumie, bo tego nikt nie jest w stanie zrozumieć.
Te pięć i pół miliona złotych, o czym pan burmistrz doskonale wie, to są pieniądze, które miały zostać przekazane, czy miały zostać spożytkowane na budowę Domu Kultury na, na, na Ursynowie.
Nie jest to prawdą, ponieważ Dom Kultury kosztuje piętnaście procent tyle, ile wkład własny zgodnie z funduszami norweskimi. Przeszliśmy pierwszy etap procedury i...
Jest teraz czas, ale ja panu nie przerywałem, panie, panie burmistrzu.
No ale pan mówi ciągle to samo, a to są rzeczy, które są niedorzeczne, panie rzeczniku.
Piotrze.
No.
Trochę utknęliśmy rzeczywiście w jakiejś takiej personalnej wojnie politycznej, czego absolutnie nie chcemy. Wojna papierologiczna z przesuwaniem środków z jednego punktu do drugiego, dla mnie to jest kompletnie niezrozumiałe, bo mnie jest wszystko jedno, skąd te pieniądze będą pochodzić. One się muszą znaleźć, ponieważ my płacimy podatki na to, żeby nasze dzieci bezpiecznie uczyły się w swojej rejonowej szkole.